Zaczyna liczyć Daria. Potem jest Adam, Paweł, Michał, Paweł, Paweł. I go!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa,
Dawaj, dawaj!
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dycha.
Dajesz.
Dawaj! Non stop!
I trzy, i cztery, i pięć. Dajesz, Adam.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dawaj, dawaj! I!
Raz,
Dawaj, dawaj!
dwa, trzy,
Dawać! Non stop!
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć,
Stop! Brawo dla was! Paweł, wyłączyłeś?